Przypominam, że do wygrania jest gra niespodzianka o wartości minimum pięćdziesiąt złotych. Wystarczy zostawić suba, łapkę, skomentować ten i ostatni film, zresztą wszystko macie w opisie. Poza tym każde wpłacone przez was trzy złote na G cztery Skins z kodem DRUSZOK to szansa na ciekawe nagrody. Wystarczy, że wyślesz jedynie potwierdzenie wpłaty na kanał wpłaty. Zresztą wszystko macie na Discordzie. Cześć, z tej strony DRUSZOK. Dzisiaj jesteśmy klasycznie na G cztery Skins. Jeszcze przed, przed tutaj startem zachęcam was do wpisania kodu DRUSZOK, który da wam pięć procent więcej do doładowania. Na stronkę sobie wpłacicie tak naprawdę wszystkim, PayPal, Skrill, Krypto, czym chcecie, tym sobie wpłacicie. No pamiętajcie, że jesteście pełnoletni oczywiście. Skrzyneczka za darmo. Można sobie spróbować, można sobie zakręcić, a możecie dostać sobie pięćdziesiąt sześć groszy, może teraz będzie lepiej. Tu już prawie złotówka, no zależy co wam wypadnie. Oj, tu jakiś misklik. Na starcik smok, jest smok, smok dwa razy. osiemset złotych, o, osiem, osiem złotych. Stój, stój, stój! Handgun też będzie trochę kosztował, ale nie aż tyle. pięć złotych tylko, dobra. Niestety. Salon. Trzy razy, a może cztery. Cztery razy go zakręćmy tutaj. No dobra. dwadzieścia siedem, no. To fajnie to tu nie jest. Yy, może jeszcze pirat. Zróbmy tego pirata pięćset dwadzieścia złotych. No nie, no najgorszy łap. Niestety. Bywa niestety tak. A już sobie otworzyli Hips. cztery, cztery, czterysta. cztery razy po prostu skrzynia Hips leci. Której dostajemy. Okej, to jest spoczko, to jest chyba spoko rozdanie. No, bez wielkiego szału. Zróbmy sobie jakiś kontrakcik z tego, co tutaj mamy. Hop, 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 hop. Hop. dwieście dwadzieścia, naklejka za sto trzydzieści sześć, no jest lipka, była, była, była lipka. No może zróbmy sobie tak. dwa tysiące złotych, robimy to. Robimy to, żeby dostać. No nie, no za fajnie chyba nie, no trochę w plecy. Niestety. Otwórzmy sobie może jeszcze tutaj za sto dwadzieścia. Silki, silki. To zrobimy zaraz z tego jakiś grubszy kontrakt. No, z takimi itemami nie zrobiłem, tego otwieramy teraz pięć razy, sześćset złotych, silki, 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 daj, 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 daj.
Okej. Dobra, tu jest już nieco lepiej. Tak, robimy kontrakt za... Za... Grubo, grubo, grubo. Rzućmy wszystko. dwa tysiące prawie, że pięć złotych, no dwa tysiące czterysta. Katowice za trzy tysiące sześćset. Dobrze. Tu jest, tu jest dobrze. Tu było dobrze, tu jest dobrze, tu jest... Tu było dobrze, tu jest dobrze, to jest bardzo dobrze, to jest, to jest dobrze, to, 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 może fuzja, fuzjon. Trzy razy siedemdziesiąt dwa złote, może teraz, może tutaj coś wypadnie nam. Tornado, Tuxedo, to troszeczkę kosztuje te Tuxedo chyba. No nie w tym wypadku, chyba to jednak nie to. Jakaś bitwa za czterdzieści sześć, no możemy dołączyć do Jumpera. Mam nadzieję, że za, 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 zacznie tutaj kolega. Zaczniesz, kolega? Idziemy sobie póki coś pootwierać. Ym... Windmill. Dwa razy. Idziemy zaraz zobaczyć, czy kolega jednak może wystartował już. Okej. O, okej, to jest spoko. To jest bardzo spoko, bo to jest, to jest elegancki. Tu elegancko. Tu jest... Uhu, tu fajnie, fajnie, fajnie. Gdzie jest nasza bitwa? Leci, leci już. Okej. No dla nikogo. Albo dla każdego tak samo. Dla nikogo, albo ponownie. Dla nikogo tak samo. Dla każdego tak samo. Oj, tu już tylko nie dla mnie. Mosby, Mosby, Mosby. Oj, to będzie dwadzieścia siedem prawie złoty. I F siedem, jeszcze FIFA siedem. Zadyszkę. No sobie wygrał. Niestety bywa i tak. Na końcu może jakąś procentówki same wrzućmy. Hop, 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 hop. sześć skrzynek, siedemdziesiąt osiem złotych. Na dwóch, bo nie trafiłem znowu. Znowu, na, znowu zdarzyło mi się nie trafić na trzy. Yy, sześć tutaj skrzyneczek. Po dziesięć procent każda na tutaj jakiś ciekawszy skin, powiem tak. Ja w to wierzę, że tutaj uda się coś trafić. Ja w to wierzę. No nie. Tym razem nie. Ponownie tym razem nie. No i ponownie. Tym razem niestety też nie, ale tym razem. Tym razem też nie, ale tutaj, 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 tu taki uspich jakiś ładny. Niestety też nie. No i M K, jeszcze wierzę w M K, jeszcze wierzę w M K.
No nie. No nie tym razem. Na koniec. Kontrol. Kontrol, kontrol. Jakiś tutaj nożyk. Może jakiś good knife. No. dwadzieścia osiem procent za sto siedemnaście złotych nam wypadnie. Wypadł nam. Trzymajcie się.